Cześć, czterdziesty drugi Rajd Dakar dobiegł końca. Szczęśliwego końca, bo supermaraton bardzo podobał się kierowcom. Zresztą nie ma się co dziwić, ponieważ piaski Arabii Saudyjskiej były swoistym powrotem do korzeni rajdu Dakar. No i wygląda na to, że na Półwyspie Arabskim ta impreza może pozostać jeszcze na całą dekadę. W najbardziej prestiżowej kategorii samochodów po triumf sięgnęli Carlos Sainz i Lucas Cruz. Hiszpanie znakomicie wykorzystali możliwości mini-buggy, dystansując Nasira Al-Attiyah z Toyoty oraz zespołowego kolegę Stefan Peterhansela. Gospodarze po cichu pewnie liczyli na podium dla Yazida Al-Rajiego, ale i tak czwarte miejsce jest najwyższym w historii zdobytym przez saudyjskiego Dakarowca. Niewiele brakowało, aby samochodowa załoga Orlen Team znalazła się w pierwszej dziesiątce. Jednak dla Martina Prokopa i Wiktora Chytki nie był to łatwy Dakar, ale i tak pokazali się z bardzo dobrej strony. Swoich celów nie zrealizowali także Kuba Przygoński i Timo Gottschalk. Jednak polsko-niemiecki duet etapowymi podiami udowodnił, że stać ich tutaj było na naprawdę bardzo, bardzo mocny wynik. Wspaniałe polskie rezultaty zobaczyliśmy za to w kategorii quadów, gdzie Rafał Sonik zajął trzecie miejsce, a Kamil Wiśniewski z Orlen Team pobił swój osobisty rekord, meldując się na piątej lokacie. Obaj zaliczyli etapowe zwycięstwa, co jest dobrym prognostykiem na przyszłość, podobnie jak jazda Arkadiusza Lindnera. Najszybszym kładowcem okazał się Ignacio Casale, który udowodnił, że potrafi wygrywać także poza Ameryką Południową. Wśród motocyklistów zaprowadzono nowy porządek. Po dziewiętnastu latach zwycięzca na jednośladzie nie jechał K T M-em. Tę niesamowitą serię przerwał dopiero z użyciem Hondy Ricky Brabec. Mało tego, drugie miejsce zajął Pablo Quintanilla, który reprezentował fabryczny zespół Husqvarna. K T M musiał zadowolić się trzecią lokatą, którą wywalczył Toby Price. Polacy mogą się cieszyć z miejsca w drugiej dziesiątce Maćka Giemzy. Motocyklista Orlen Team wciąż zdobywa doświadczenie, a taka lokata w stawce blisko stu rywali, no to naprawdę jest dobra robota. Na wyróżnienie zasługuje też Krzysztof Jarmuż, który był czterdziesty czwarty i szósty w kategorii Original by Motul, czyli samodzielnie się serwisujących. W kategorii U T V zwycięstwo powędrowało do załogi Casey Carey Sean Berryman. Co ciekawe, Amerykanie jeszcze nigdy nie wygrali kategorii na Dakar Rally, a w tym roku zdobyli aż dwie. Szacunek za przyzwoitą metę należy się załodze Maciej Domżała, Rafał Marton, których synowie Aaron Domżała i Maciej Marton pokazali naprawdę mistrzowskie tempo i pozostawili po sobie znakomite wrażenie, zwłaszcza po wygraniu pierwszego etapu. Fabryczny zespół Kamaz miał wygrać i zwyciężył kategorię ciężarówek, a swój drugi sukces w karierze świętował Andrzej Karginow. W czołowej dziesiątce znalazło się dwóch Polaków. Mowa o Darku Rodewaldzie, czyli mechaniku pokładowym Jana van Kasterena, oraz Szymonie Gospodarczyku, który był pilotem Patrice'a Garust. Z trudami całej trasy poradzili sobie też Robert Szustkowski i Jarosław Kazberuk, którzy zakończyli zmagania w drugiej dziesiątce. Do mety dojechało zatem trzynastu Polaków i naprawdę z każdego możemy być dumni. Nasi rodacy, czy to z renomowanego Orlen Team, czy innych zespołów, naprawdę zasłużyli na solidną regenerację. Podobnie jak ich maszyny, które oprócz zmycia arabskich piasków w mobilnym centrum czyszczącym Kercher powinny przejść poważną rewizję po najtrudniejszym rajdzie świata, w którym Polacy na pewno dokonają jeszcze kilku wielkich rzeczy. To był już ostatni odcinek vlogów z serii o rajdzie Dakar dwa tysiące dwadzieścia. Marcin Zabolski, W R C Motorsport and Beyond. Pięknie dziękuję i do zobaczenia.